Baza wiedzy w Bitrix24. Czym jest baza wiedzy w Bitrix24? Jest to bardzo przydatne narzędzie, które usprawni współpracę i będzie wsparciem przede wszystkim dla nowych pracowników w firmie. W każdej firmie są pewne dane czy informacje, które muszą być przekazywane wszystkim pracownikom i które są pewnego rodzaju wiedzą podstawową. To mogą być regulaminy, instrukcje obsługi urządzeń, informacje o zasadach tworzenia dokumentów firmowych, informacje o zasadach przeprowadzania spotkań, opisane procesy zatwierdzania pewnych kwestii. Bitrix24 oferuje wśród swoich narzędzi bazę wiedzy, która pomaga takie wiadomości gromadzić w jednym miejscu. Możemy w prosty sposób taką bazę stworzyć i uzupełnić. Wybieramy z lewego bocznego menu bazę wiedzy, dodajemy nową bazę. Możemy wybrać jeden z szablonów lub pusty szablon. Są do wyboru ciemny motyw szablonu lub jasny. Ja dzisiaj wybiorę jasny motyw. Stworzę bazę wiedzy, która będzie nazywała się regulaminy. Możemy wybrać kolor motywu, ja zmienię na ciemno-niebieski i możemy taką bazę utworzyć. Baza została utworzona. Jak widzimy, jest tutaj wiele bloków, które możemy uzupełnić, modyfikować, zmieniać. Wszystko jest w bardzo intuicyjnym interfejsie. Możemy bez problemu wszystko zmienić, edytować, dodawać własne zdjęcia, dodawać własne teksty, zmieniać bloki, które są nam potrzebne, dodawać nowe bloki. Wystarczy najechać na przycisk dodaj blok, wybrać potrzebny nam blok spośród listy i dodać go do konkretnego miejsca w bazie, którą właśnie tworzymy. Ja może na początek usunę niektóre bloki, ponieważ chciałbym stworzyć regulamin zebrań w firmie. W tym celu właśnie może najpierw usunę niepotrzebne mi elementy. Będzie to dosyć krótka informacja, dlatego myślę, że nie będziemy tutaj potrzebowali zbyt dużo takich bloków.
Możemy na przykład zmieniać obrazy, przesyłać, edytować, dzięki czemu możemy samodzielnie tworzyć wizualną formę takich baz, co zapewne uatrakcyjni pozyskiwanie nowej wiedzy przez pracowników, dowiadywanie się o nowych treściach. Z pewnością z chęcią będą zasięgali do takich źródeł, które są w ciekawy sposób przygotowane. Ja może tutaj stworzę, jak widzimy, w bazie wiedzy jest również dostępna wyszukiwarka. Możemy później w prosty sposób wyszukiwać treści, jeśli baza jest dosyć duża. Możemy wpisać treść, która nam jest potrzebna i bez problemu ją znajdziemy. Jak już wcześniej wspomniałem, chciałbym stworzyć regulamin. Będzie to regulamin zebrań w naszej firmie. Tutaj zedytujemy tekst. Dodamy tekst ogólne zasady. Możemy tutaj też zedytować ten oto tekst i wpiszemy kilka zasad. Na przykład zebranie trwa maksymalnie 15 minut. Obecność obowiązkowa. Po zebraniu na tablicy aktywności publikowane jest podsumowanie. Gdy przychodzą do firmy nowi pracownicy lub wprowadzamy jakieś nowe zasady, wystarczy, że wprowadzimy je do naszej bazy wiedzy. Wszyscy będą mieli do niej dostęp, z łatwością będą mogli zapoznać się z obowiązującymi w firmie zasadami i nikt już nie będzie miał, że tak to ujmę, zbędnych pytań. Wszystko jest tutaj określone i wyjaśnione. Możemy tutaj również menu boczne, które posiadamy, edytować, zmieniać nazwy, z rozdziałów tworzyć podrozdziały. Wystarczy, że przesuniemy dany rozdział w prawo, staje się on podrozdziałem. Możemy zmieniać tytuły, Na przykład ten nasz tytuł regulamin, regulaminy i zapiszemy sobie właśnie naszą bazę wiedzy jako regulamin zebrań. Możemy też w tej bazie usunąć niektóre elementy, które nie są nam potrzebne i stworzyć ją dla naszych własnych potrzeb. Jest to bardzo przydatne narzędzie, które zapewne usprawni działania oraz pomoże w przekazywaniu informacji w firmie, które są potrzebne wszystkim pracownikom i do których dostęp powinni mieć oni wszyscy i zawsze powinny być pod ręką te wiadomości.